Po?
Kojko, kojko.
Na? Stało. Kaja, co stało?
<laughs>
Tatusia, to chodź chodź, będziemy wierszyk mówić, tak?
No to usiądź u tatusia i będziesz mówić. Oj, będziemy oglądać. Gdzie ta Kaja tu jest? O. No mów. Po?
Kojko,
Na? Na? No mów ładnie, no zobacz. Po?
kojko, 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 tatu,
Na? Stało. I? I? I co jeszcze? No, ale ładnie mów.
<laughs> Tatuś to później.
Stało mleko i? Ja?
jaju, tatuś,
Przyszedł? Ko?
Kotek.
tutek,
Wypił?
moje,
O moje, wypił? Co wypił?
mleko,
A ogonkiem stukł?
jajo, jajo, tatuś, tatuś, mama, Ewa,
Przyszła? Kto przyszedł teraz? Ma? Ma? Przyszła ma? Kotka? A skorupki? Wyrzuciła, o tak, do kosza. Teraz przyszedł, ta
Wyrzuciła.
tatuś, tatuś,
kotka schował, a mamusie?
mamusia, gojku,
Po? Po. <laughs> Kaja, a powiedz tak, wlazł
Brzuszku ty mój.
otek, noga, noga, buziąka,
na i ładna, niedługa, gdzie ty jesteś? Nie krótka, lecz sam
aś,
zaś, a ty mi ka buzi.
taś.
Daj.
Pięknie.